Proces w tej głośnej sprawie ruszył rok temu w styczniu. Prokuratura postawiła przedszkolance zarzuty fizycznego i psychicznego znęcania się nad niepełnosprawnym siedmiolatkiem. Sąd pierwszej instancji uznał ją winną zarzucanych czynów. Kobieta skorzystała jednak z prawa do odwołania i została uniewinniona.
Z uzasadnienia sądu okręgowego wynika, że nie podzielił on stanowiska sądu rejonowego i uznał, że zebrane w sprawie dowody nie są wystarczające do skazania oskarżonej. W ocenie sądu odwoławczego generalnie przestępstwo znęcania jest zachowaniem polegającym na chęci wyrządzenia krzywdy fizycznej lub moralnej, a w niniejszej sprawie brak było jednoznacznych dowodów potwierdzających takie właśnie zachowanie oskarżonej wobec podopiecznego.
Przypomnijmy, że według śledczych kobieta miała krzykiem zmuszać dziecko do przysiadów. Wcześniej głogowski sąd skazał ją na karę grzywny.
Sąd Okręgowy orzeczeniem z dnia dwudziestego pierwszego października bieżącego roku zmienił zaskarżony wyrok sądu pierwszej instancji i uniewinnił oskarżoną od popełnienia zarzucanego jej przestępstwa.
Wyrok jest prawomocny.